Dzień dobry, kochani. Witam wszystkich, wszyscy, którzy odwiedzają ten kanał, wszystkich, którzy jeszcze nie byli na tym kanale, którzy znajdą tutaj coś dla siebie, a wierzę, że znajdą, bo właśnie teraz zaczynamy już przechodzić do takich konkretów. Trochę sobie narzuciliśmy takich wątków, pootwieraliśmy różne takie koła o tym, o czym będziemy tutaj rozmawiać i dzisiaj przejdziemy do takiego konkretu. Dalej będziemy się posuwać w kierunku związków. I na początku tutaj, zanim poruszymy słowo zaangażowanie lub pomylenie jakichś tam innych słów, chciałem Wam uświadomić to, ponieważ nie wszyscy o tym wiemy. Skąd wiemy? Bo ja na przykład przez 40 lat nie wiedziałem. Więc wiem, że można nie wiedzieć, a często nawet nie wiemy, że nie wiemy, że można inaczej. I tutaj właśnie zrobię taki krótki film o tym, żeby wiedzieć, żeby się dowiedzieć, żebyś wiedział, wiedziała, że można inaczej, że ty też możesz inaczej. Ja to zrobiłem, więc i ty możesz. Tylko musisz wiedzieć, bo jak nie wiesz, no to nie wiesz, że możesz cokolwiek zmienić, prawda? Także zapraszam Was w ogóle... Uj, coś tutaj odpadło. Zapraszam Was w ogóle do tej scenerii, znaczy, przepraszam. Nie jest przypadkiem, że spotkaliśmy się właśnie w takiej scenerii, w jakiej się tutaj spotkaliśmy. Siedzę sobie w ciężarówce pewnego Szwajcara, który właśnie przyjechał ją odebrać. Stała u nas w firmie tydzień czasu i stworzyliśmy mu to. Zobaczcie, tutaj teraz może jakość tego nie jest najlepsza, ale stworzyliśmy mu taką tapicerkę tutaj dookoła, podobnie jak ten fotel, który tutaj widzicie. Widzicie? Także dlaczego wam to pokazuję? Już mówię. Pokazuję wam to dlatego, że chcę, abyście uświadomili sobie, że my jesteśmy twórcami naszego życia. I tutaj zaraz bardzo szybko ta obrończa część naszego umysłu mówi, ta obrończa część, która nas chce zostawiać zawsze w tym schemacie, tej sferze komfortu, tej byle jakości często, mówi: ej, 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 ale ja nie mam wpływu na to czy na tamto. A ja tobie powiem, zobacz, zatrzymaj się na chwilę i zobacz, na ile rzeczy masz wpływ. Tak więc wróćmy do tego, Po co jest ta sceneria tutaj? Ta sceneria jest tutaj po to, akurat w niej zrobiłem ten filmik, żeby wam pokazać, że z jednej myśli, tylko z jednej myśli, idei jakiegoś człowieka powstała ta ciężarówka, którą nasz zespół tutaj wykonał, ta tapicerka. A skoro z jednej myśli powstaje taka piękna tapicerka, tak samo z jednej myśli, z twojej decyzji może powstać twój piękny związek. Pytanie tylko, jak o to zadbasz. Bo zobaczcie, pan przedstawił koncepcję, my trochę dodaliśmy i my to zrobiliśmy. Co chcę tym powiedzieć? Że jesteśmy twórcami, że mamy wpływ. Oczywiście, że na wiele rzeczy w życiu nie mamy wpływu. Na pogodę, na ustrój polityczny, aczkolwiek tam też mamy jakiś wpływ. Tylko łatwiej jest powiedzieć, że nie mamy. Bo to my przecież wybieramy tych polityków, ale nie zagłębiajmy się już w te klimaty. Ale zobaczcie, my mamy tą moc wybierania tego, jak się zachowamy. Jak się zachowamy względem naszego partnera. I tu nie mówimy teraz o partnerze w ogóle, tylko o nas, bo zmiana dokonuje się w nas. Więc my patrzymy tylko na siebie, co my możemy wnieść. Partner jest tu tylko takim narzędziem do doskonalenia naszego wnętrza, do doskonalenia bycia lepszym człowiekiem niż było się wczoraj. Do bycia człowiekiem, w którym chce się być. W sensie chce się być, w jakim sensie? W takim, którym to człowiekiem dobrze się czujemy być. Więc zobaczcie, że mamy wpływ. My postanowiliśmy robić to. Zobaczcie, wy codziennie też tworzycie różne rzeczy. Tworzycie obiady, tworzycie w własnych firmach, czy dla szefa. Tworzycie coś. Jesteśmy twórcami, mamy wpływ i jesteście tam, bo tak wybraliście. Robicie to, bo tak wybraliście. Robimy to, bo to wybraliśmy. Moglibyśmy Równie dobrze robić coś innego. Teraz mógłbym wybrać, że będę kopał rowy, czy jeździł autobusem w PKS-ie. Wybrałem to i tu tworzę. Tak samo wracając do związków, wybieram szacunek, miłość i radość. Więc kim muszę się stać i jak mam się zachowywać, aby w moim związku panował szacunek, radość i miłość? Ja to wybieram. Ja o tym decyduję. I tu nie chodzi w ogóle o drugą osobę. Nie rozmawiamy w ogóle o tym partnerze. Bo my często patrzymy przez, jak widzę, czasami z kimś rozmawiam i mówię, ej, słuchajcie, są takie i takie fajne narzędzia, można w życiu tak, tak, tak. Pierwsze, co słyszę, to jest, o, to by było fajne dla mojego partnera. Czyli w ogóle ta osoba często spycha, że to partnera trzeba naprawić, a nie ona ma w sobie coś zmienić. Także tu jest takie duże pomylenie. Jeśli chcesz dobry związek, zacznij tym związkiem być. Zadbaj o niego, podlewaj go, pielęgnuj go codziennie, co możesz wnieść w niego. I oczywiście będą związki, w których już nie ma co ratować, bo tam już zostało powiedziane tyle słów i tyle przykrych rzeczy i bla, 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 że może i nie będzie. Ale można stworzyć nowy, można stworzyć inny, można tworzyć. Tak? Czyli podlewać. I ja teraz tworzę nowy związek z kobietą. Dbam o niego, bo zrozumiałem, czego brakowało w moich poprzednich związkach. Brakowało mnie, mojego zaangażowania, mojej twórczości, mojego oddania, mojego obnażenia. Mnie po prostu tam brakowało. Tylko były oczekiwania, że ten partner ma jakiś tam być. Teraz nie mam jakiegoś związku, tylko jakość w związku. Bo ja tworzę tą jakość, bo porzucam byle jakość i wybieram jakość. Także podsumowując, ty jesteś twórcą. Ty jesteś odpowiedzialny, odpowiedzialna za to, jak wygląda w twoim związku. I nie ma, że bo on, bo ona. To twoje reakcje. To ty decydujesz. On, ona jest w twoim życiu, bo tak wybrałeś, wybrałaś. Bardzo lubię ten temat.
I jest dla mnie nowy, uczę się go też, żyję nim, tworzę go i jest mi bardzo bliski i zauważyłem, że żyjąc w ten sposób ciągle mam ochotę na więcej. Ciągle chcę dawać więcej, a czym więcej daję, tym więcej się we mnie tej energii pojawia. Tego dawania daję komuś i zostaje jeszcze mi. Tyle, że mnie tak napędza, że jeszcze mogę więcej dawać. Także dbamy, podlewamy. Nie czekamy, aż coś się wydarzy. Dbamy, bo zobacz, jak ten kiełek, który wychodzi spod ziemi. Patrzysz na ten kiełek, podniosła się grudka, coś zielonego się wybija. Wow! Co robisz? Nie myślisz o nie wiadomo czym, tylko patrzysz, co możesz zrobić więcej. Zapieprzasz po tą konewkę, podlewasz. Jest coraz fajniej, jest ekscytacja, jest energia, jest chęć na więcej. A jak oczekujesz, to co się dzieje? To dupa. Gasisz się i wypalasz. Także z tym was zostawiam. Przemyśl sobie to, przemyślcie sobie to, czy aby na pewno nie macie wpływu, jak zachowacie się względem partnera. I przypomnę, nie chodzi o partnera, bo on mi nie pozwala być taką, bo on mi nie pozwala być takim, bo on się zachowuje. Tu nie chodzi w ogóle o ich zachowanie. Tu chodzi o was, bo zmiana zaczyna się w was, w nas. I być może ten partner już nie będzie pasował do tego całego nowego świata, który tworzymy. Ale wy będziecie się dobrze czuli, my będziemy się dobrze czuli, ja się dobrze czuję. I mam chęć na więcej. I jeszcze więcej, a jeszcze bardziej mam ochotę przez to dzielić się tym z innymi, że zobaczcie, można inaczej, bo ja przez 40 lat nie wiedziałem, że można inaczej. No. Także z tym już was zostawiam. Ciepło was pozdrawiam. Wierzę, że to rozświetla wasze spojrzenie na to, że można inaczej. Ale to zaczyna się od nas, kochani, od nas tutaj. My mamy wpływ. My jesteśmy kreatorami. I przypomnienie, my stworzyliśmy ten fotel. Do tydzień temu ten fotel tutaj był rolką skaju, kawałkiem materiału, szpulką nici. Zobaczcie, my to stworzyliśmy, a skoro stworzyliśmy ten fotel, możemy też stworzyć piękny związek, bo podjęliśmy decyzję, że stworzymy piękny fotel, a to niczym się nie różni. Tak samo możemy podjąć decyzję, że stwarzamy piękny związek. Więc albo możemy szukać wymówek, albo zwrócimy się w stronę wyników.
Ja wybieram być szczęśliwy. Ja wybieram żyć w miłości. Ja wybieram żyć w jakości, nie w byle jakości. Czyli żyć w jakości. Czyli słowa nie jakość, tylko jakość. Pozdrawiam was ciepło. Pozdrawiam was serdecznie. Nie jakość, tylko jakość. Z serca płynąca jakość. Ale się nakręciłem. Teraz mógłbym lecieć dalej. Jeszcze tutaj by poszedł długi filmik, ale zostawmy tutaj to, bo tutaj tyle się dokonało. Zostawię na następne filmiki, bo tutaj tyle się dokonało w moim życiu i płynie taka energia i kiedy zaczynasz takim życiem żyć, masz ochotę ciągle na więcej, a kochani, uwierzcie, mówiłem wam już, nie zawsze tak było. No, to trzymajcie się. Do tego jeszcze wrócimy. Zwróćcie uwagę na to, co możecie, ale uwaga, musicie się zatrzymać. Nie zrobicie tego w biegu. Posiedźcie chwilę ze sobą. Zobaczcie, ej, ten Szrejderek to chyba ma rację. Oczywiście, że ma, bo doświadczył tego. Ja nie mówię o jakichś książkowych pierdołach tutaj, tylko o życiowym doświadczeniu, o rzeczywistej przemianie. No, to trzymajcie się. Pozdrawiam was ciepło z krainy jakości, a nie byle jakości. Twórzmy arcydzieła z naszego życia, bo my mamy do tego moc i wszelkie niezbędne narzędzia. Wystarczy się tylko rozejrzeć. Dobra, kończę. Trzymajcie się. Pozdrawiam ciepło. A subskrybujcie koniecznie, jeśli wam się podobało. Podzielcie to, jeśli to zobaczycie na Facebooku, bo ludzie naprawdę chcą to oglądać. I ja jeszcze będę do tego wracał. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja, jeśli wam się podobało. Dajcie znać i zapraszam na więcej. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.